Siemanko, ja jestem Farmer i to mój pierwszy odcinek drugiego sezonu Zagrajmy na modach z Farmerem. Nazwiemy tak samo Farmerlandia. No bo, jak mówiłem, zepsuł mi się safe, a tam miałem już tyle dobrych itemów. Specjalnie tyle sobie wybudowałem stajnie, nie stajnie to na odcinku. Koty znalazłem, a tam jakiś świat, jakiś kawałek terenu mi się zbugował i w niego weszłem i też tak mi laguje. Mam 0 FPS-ów jak wchodzę. No dobra. What the fuck. Czego mamy tu rękę? No dobra, to nie jest już fatpack. Uj. No to jest taki inny packa modu. Zaczekajcie. Mam dźwięk. Dobra. Ciekawe. Truskawka. Nie słychać głosu. Za chwilę wrócę. No dobra, już jestem. I naprawiłem to. No i teraz słychać, jak rozwalamy na przykład dirta. O, właśnie. Wspomniałem, że mam tego moda, że mogę jednym ciosem ścinać drewno. Ja. No to jeszcze to ostatnie drzewo i wyruszamy w podróż. Pójdziemy. Idziemy, gdzie pójdziemy. What the... <gasps> Co to jest? Co to jest? Pierwszy raz takie coś widzę. Może to bakteria? Nie wiem. Może to bakteria. Wykopię to lepiej. Jak zrobię kilof i to zaraza chyba. Nie, to nie wygląda jak bakteria. Co to jest? Nie wiem, ale wykopię to. Czy to? Magnata. Coś tam, coś tam. Nie wiem, co to robi. Później zobaczę. I pomyślę. Może coś fajnego. Pierwszy raz takie coś widzę. Węgiel przy okazji jest. Dużo węgla. Pewnie. What the fuck? Ile mi tego węgla wyskakuje? 3 węgla. Ciekawe jak wyjdę. A dobra, kopiemy.
Ale to jest mało już węgla. Widać, że jest miejsca. No to za chwilę pójdziemy do góry. I na minimapie widzę takie fajne miejsce. Właśnie. Ło. No dobra, idziemy. Nie mam... O, crafting wezmę. To jest zmutowany chyba cobblestone. O, jedzenie. Przyda się. Ostatnio w pierwszym odcinku umarliśmy prawie z głodu. What the fuck. Dinozaur. Dinozaur. What the fuck? Gin! Dinozaur. Ja nie mogę. Kurczak. O, to ja nie, to jest kwiat. O, tutaj chciałem iść, tak. Tutaj coś ciekawego widzę. O, tak, takie same, tylko białe. No, jest ciekawe. Mutowane znowu jakieś coś znalazłem. Nie wiem, co jest mutowane, no ale dobra. O, co to jest? Jakaś nowa ruda. Uuu, copper ore. Później się wszystkiego dowiem, co to jest. Albo piszcie w komentarzach, co to jest. Bo ja nie ogarniam jeszcze tej packi modów za bardzo. Jest pełno tego. Ciekawe, co to jest. Pewnie nie jest takie cenne. Jak myślę. A może jest? Tylko ja się mylę. To się przetapia w ogóle? Jak się długo tym kilofem rozwala. No bo taki dłuższy trochę odcinek. No bo tego zwiedzamy, wszystko będziemy, poszukamy może miejsca jeszcze na dom. O, mam truskawkę. The fuck? Ja nie mogę, ale się przestraszyłem. A sposób na grę. Co to było? Ja z chwilę muszę odpocząć. Dobra, już jestem. Nie wiem, co to było. Nawet. Zbieram jakieś zielone coś.
Się przestraszyłem tego, bo na nie miałem broni. Chcę się bronić. Jakby mnie to zaatakowało. O, tu jeszcze jest. I tu. I tu. Ja, ile tego jest. To jest chyba tylko tak dla ozdoby. O, ja nie mogę. Taka żyła tego czegoś. Za chwilę mi kilof pójdzie. A tam zostawię to na później. Tak niebieskie. Niebieskiego chyba nie mam. Nie mam niebieskiej, ale mało. Niebieski. Nie padaj kilofie. Nie, pękł. No dobra. Kit z tym. Ile jest tu? Tutaj. Pełno jest tego. Jedzenie, jedzenie. O. Dobra, idziemy. Słyszę? Szkielet. Skeleton. Ała, dobra, odwrót. Nie chcę się bić z nimi. A, potrzebuję jedzenia. Pójdziemy w stronę pustyni. Aha, właśnie to zaznaczymy. Wieża. Okej. Ale i tu dużo jest. A tam wśród pustyni pójdziemy. Biorę sobie kaktusy przy okazji. Na jednym świecie w ogóle nie mogłem znaleźć kaktusów. Tam, tak. Dobra. O, wprost do wieży. To się wszystko da zbierać. No, dobra. O ja. Dwie wieże koło siebie. Sandstone'a. Ten potwór. Spajo jajo, ale nie mam broni. Dobra, nie dziękuję, nie chcę walczyć. Z nikim. Widzę Nil. O, jedzenie. O, on mnie goni nadal.
No dobra. Gdzie tu jest jakieś jedzenie? O, widzę. O, tam pójdziemy. Bo nie lubię dżungli. Dlatego pójdziemy tamtą stronę. Dobra. Dinozaury! Dobra, wiśnie. Jednak idziemy w stronę dżungli. Ale nie będziemy chodzić. Tylko dlatego idziemy tam, że tam wiśnie. Drzewo. Wiśniami. Niam, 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 niam. Chciałem być nadal głodny. No, mówiłem, że nie wystarczy. Robi się noc. I gdzie to słońce? Ma tam. Dinozaur. What the fuck? <laughs> O troll. No, o, grzyb, grzyb, grzyb. Chyba się robi noc. Tak mi się zdaje. Się robi noc. Nic wiem, domek z farmera. Tak robi się noc. Dobra, to poczekamy na dzień. No dobra, jest lub Enderman. Jest połowa nocy, a ja już idę, nie? To chyba zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. Tego się jeszcze nie je. Tak, czuję się jak Slender. Skubany. Fuck. Uciekać. Uciekać. Chyba włączę potwory za chwilę. Uciekać do skrzynia. Nie powinno się uciekać z Slenderem, ale dobra. Hop, hop, dobra. Dobra, pająk nas goni, pajo jajo. Co to było?
Poczekajcie. Wkurzają mnie. Może muzyka? Nic nie będzie. <laughs> Oraz oczywiście to poprawię później. Jak dowiem się, co i kto to robi. Albo co. Kto albo co. Takie. To mnie denerwuje już. I straszy też przy okazji. I nie chcę po raz trzeci takiego czy jakiegoś potwora innego. Którym. Ale dużo dała. Dlaczego na tym odcinku teraz w ogóle? Bo coś mnie denerwuje. O i to dużo. To tak jak te potwory. O, ale nie wyłączę ich dopiero. Chyba że będę miał jedno serduszko, to zostanę zmuszony. Nara. Potwory. Dobra. Widzę lawę. Nie, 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 nie zabijaj mnie. Ech, dobra, uciekamy stąd. Ja nie mogę, ile potworów. No, uciekamy. Jakby co to jest... O fuck. Minecraft 1.3.2. Gdyby ktoś nie myślał, że to nie wiem, 1.4.2 albo 1.2.5. Kurde. Bijemy i bijemy. O god. I wyjdę z wychodzą. What the fuck? Tutaj coś jest takie ciemne morze. What the hell? Znaczy to lód. <laughs> Ale nie wiem dlaczego tak goni nas ktoś. Nie. No i nie mamy za bardzo jedzenia. Oddent. To jest jakiś iglo. Ej, dziwne, to jest śnieg.
Dziwne. Dziwne to jest. Ej, to są bałwany! To świat bałwanów! O, jak fajnie! Nie ma potworów! Chyba, że są. A co tam bałwany miał bronią? Dobra, są potwory. Tak myślałem, że są. Co tam jest do jedzenia? Dobrego. Wszystko zjem. Masz rybę. A jakie dobre. Bałwany. Ile lodu tu jest. Śniegu, o kurde. Jak fajnie to wygląda. No i to jest jakiś lodowy świat. Później może tu wrócimy, no i pozwiedzamy, bo tutaj nie mam zamiaru mieszkać. Teraz tego. Szukamy czegoś tam. Chłopcy, witamy się z tym bałwanem tylko. Hej, siema bałwan. Siema. No siema. No dobra. Idziemy. A ja nie mogę. Jest, widzieliśmy wieś. Nie dziwię się, dlaczego tu tyle śniegu. Ej, no. Ile to się trwa. Może znajdziemy sobie jakiś pustynny świat. <laughs> Choć wątpię. Pierwszy dzień. A, przespaliśmy pierwszy dzień. O nie, bałwan to nie. Utonął. Chciałem go uratować. O kurde. O, jakie epickie to. O. Wiecie co? Nie wiem, jeśli nie znajdziemy lepszego terenu, to tu możemy zamieszkać takie epickie. Epickie góry. Choć to nie są... A jakiś inny kolor. Kurde, jeszcze gorszy. No dobra, czerwony. No może tu wrócimy. Jak nie znajdziemy lepszego, no i myślę, że nie znajdziemy, bo idziemy w dżunglę. No a tam. A więc zdecydowałem, będziemy mieszkać tutaj. Teraz wybuduję sobie domek i będzie fajnie z bałwanami, będziemy na kawkę chodzić, na imprezy.
No, ale później się przeprowadzę. No to chyba by było na tyle. Na razie.